Hej, z tej strony Stachu. Witajcie na kanale Stachu Gra. Dzisiaj będziemy grali w Fifa dwadzieścia jeden Ultimate Team, ale najpierw odbierzemy sobie nagrody za Division Rivals, które były w tym tygodniu. Um, one wychodzą w czwartek zawsze rano, więc y, opłaca się troszkę zrobić więcej punktów, bo na przykład ja zrobiłem na pierwszą rangę miałem, ale wyszło tak, że dostałem drugą, ponieważ trochę odjęło punktów. Zawsze odejmuję każdego dnia, gdzieś pewnie około północy, odejmuję kilka punktów, więc trzeba dokładnie tutaj uważać, żeby nie było takich wpadek, że na przykład myślicie, że zrobicie pierwszą rangę, dostajecie drugą. No dobrze, my odbieramy opcję drugą, ponieważ my chcemy otworzyć dzisiaj bardzo dużo paczek, a konkretnie otworzymy aż sześć. Potwierdzamy. No zobaczcie, Division Rivals ranga druga, powinna być pierwsza, a niestety odejmuję. No i jeszcze później zagramy jeszcze jeden mecz Division Rivals, żeby rozpo rozpoczniemy nowy sezon. A dobrze, zaczynamy od dużej złotej paczki premium. Mam nadzieję, że trafimy dzisiaj jakąś totsę. Mam już cztery totsy, bo ostatnio na odcinku były jeszcze dwie, ale ostatnio trafiłem jedną. O, mamy totsę? Chyba tak, to jest totsa! O kurde, środkowa obrona. Marcao! Jest! Pierwsza paczka na odcinku, mamy totsę! Co się dzieje? Co się dzieje? Ja. To jest co prawda obrońca, kolejny obrońca do składu wejdzie. Raczej go walniemy na, na środkową obronę. Filip Kosic jeszcze pod skład. No ja nie mogę. Pierwsza paczka na odcinku i od razu mamy Totsa. Się boję, co jeszcze będzie z tych lepszych paczek, bo to jest najsłabsza, którą mamy. Dobrze, bierzemy wszystko R dwa, żeby wziąć do klubu. Kurde, mam już pięć totsów. Ja nie mogę. Dobra, kolejna paczka. Jak każda paczka to będzie to, co to będzie słabo. To będzie dobrze i słabo trochę. Dobra, e, mamy słabo, więc pomijamy. No, to było Hakimie chyba. Nie, Hamdallah. Bentancur, Frederic. Chyba tak? O, mamy Glika w ogóle. No ta paczka już była troszkę słabsza, no. Ja już tak naprawdę spełniłem swoje zadanie, bo chciałem dzisiaj trafić jedną tocę. Mam nadzieję, że będą kolejne. No teraz, teraz tocy nie będzie. Już znowu mamy troszkę słabsze overale, bo to jest Bargus, Mendy, Dani Olmo, Martinez. No, może jakoś tutaj przydadzą niektórzy zawodnicy do robienia W B S-ów. Celtic Glasgow. Zmieniamy? A nie, nie można. Dobrze, to szybka sprzedaż. Właśnie słabe jest to, że nie możemy mieć duplikatów w klubie, bo gdyby się miało, to bym, to bym miał pewnie tak dużo W B S-ów zrobionych, że szok.
Kolejna paczka. O i teraz mamy ekrany chyba. Hiszpania. Lewe skrzydło. To jest Oyarzabal. Było to... Trafiłem już go na odcinku, więc nie jest to jakoś najlepszy traf. To jest chyba duplikat. Tak, bo Origi, Ambrosio, Alberto Moreno, Deli, Olayinka, Cordoba, Noble. To są inne i zobaczcie, no. O, tutaj trochę dużo. No i Oyarzabal. Da się go walnąć? Nie, dobra, trzeba go tam. Dobra, zostały nam dwie paczki. Paczka piłkarzy Electrum Prime razy dwa. Mam nadzieję, że tutaj będzie jeszcze jedna Totsa. No gdyby to się stało, to by było już w ogóle. No i znowu słabo. Ale już na S P O to będzie coś słabego raczej. Forsberg, Batszukaj, Nkodu. No dobra, no. Mówiłem, ja już jestem spełniony, więc tak naprawdę wystarczy, żeby tutaj jeszcze trafić jakieś fajne karty, które byłyby na W B S A i będzie fajnie. Dobra, ostatnia paczka. Też paczka piłkarzy Electrum Prime. No, dwa, mamy dwanaście kart, sześć złotych, sześć rzadkich. Mam nadzieję, że coś tutaj trafimy. To będzie kolejna to, co to by było już w ogóle. Nie, e, pomijamy. No nie wiem, co pewnie będzie z Bundesligi. A nie, no tak, Kruse. Galeno, Jedlin. No wszystkich bierzemy do klubu, bo oczywiście to pójdzie na W B S. Dobra, i teraz robimy zmiany w składzie. Mam nadzieję, że wejdzie pod skład, bo zobaczcie, mam tutaj jedna toca, która była trafiona, to jest Koundé z La Liga. To jest niestety najsłabsza toca z La Ligi, no ale trudno. A kolejny to jest Strandberg, który już był. Bakasetas, to jest ten właśnie trafiony. I Guancha. E, dobra. Tutaj Sakę myślę, że można by było wyrzucić. Wziąć Marcao. No niestety, ale to pogarsza zgranie. Tak ostro. No ale trudno, mamy dwóch obrońców Totsy na środku. I naprawdę tutaj bym mógł zgrać całym składem Toców, ale tak naprawdę nie będę tego robił. Można troszkę tam się to nie opłaca, tak jakby, bo gdy przeciwnicy są... Jest na przykład już jakiś czas tego meczu, przeciwnicy są już zmęczeni trochę, to wtedy wprowadzam te Totsy, bo one robią bardzo dobre rzeczy dla naszego zespołu. No, ale powiem szczerze, nie spodziewałem się, że na tym odcinku trafimy jakąś Totsy. Naprawdę się nie spodziewałem. No trzeba dać kontrakt naszemu menedżerowi, czyli S. Bruce.
Eee, I uwaga, teraz mam dla was taką, takie jedno zadanie. Postarajcie się wbić do wakacji sto subskrypcji. To jest taki challenge, nie musicie tego robić, ale byłoby bardzo fajnie, gdybyście to zrobili. No bo po prostu mm, wydaje mi się, że chcielibyście chyba dostać pierwszego live'a na tym kanale. Więc zachęcam do subskrybowania oraz zostawienia łapki w górę, jeśli już subskrybujecie, to oczywiście z dzwoneczkiem. No i teraz będziemy grali ten mecz Division Rivals. No rozpoczynamy nowy tydzień, będą, będą nowe nagrody, w kolejny czwartek. W ogóle najlepsze w tym wszystkim, że jak, jak ja zaraz gram, jest to, że przeciwnik, widząc dwie moje tocy na obronie, prawdopodobnie nie spodziewa się jakiegoś dużego tego wyzwania. Ale, ale gdy zobaczy, że ja mam jeszcze z łapki wprowadzonych, kurde, yy, on też ma to z tego co widzę. I zresztą bardzo dobry skład, osiemdziesiąt jeden najsłabszy overall. I mi się jeszcze sto wy. No niezła, niezła, muszę przyznać. A ten Korea to akurat był na W B S-ie, więc... Znaczy ten, na zadaniach, więc no trochę łatwiej będzie. No i ma ikonę Prime. Albo historię. Dobrze, postaramy się wygrać. Ej, no Sancho był tutaj przewalony konkretnie. No i teraz ma już kontuzję, no bez kitu. Chcieliśmy tutaj wejść w pole karne. I ładnie byśmy to zrobili, tyle że niestety przeciwnik troszkę nam tutaj to uniemożliwił. Dobra, Konde osiemdziesiąt osiem overalla jednak bardzo ładnie gra. Teraz to jest najsłabsza to co z La Liga, no ale... A i tutaj ładnie poszliśmy, ale to nie wyszło. W ogóle w przeciwnikach... Przeciwnik ma Neymara, przez to troszkę się go, się go trochę, że tak powiem, obawiam. Jak ktoś umie się kiwać, no to Neymar to jest dla niego rarytas. Aj, Oblak broni. osiemdziesiąt, a nie, dziewięćdziesiąt jeden overalla jednak bardzo dobrym overallem jest, że tak powiem.
David da Costa. David da Costa. Le esperan en la puerta del sector dos dos.
Dobra, mamy kolejny rzut rożny. Na razie jeszcze toców nie wprowadzamy, ponieważ nie ma sensu tak wcześnie.
Del sector dos dos.
Aj, to Lisu tutaj szedł. No ładną główkę, tyle że niestety mu trochę to nie wyszło.
No i tutaj niezrozumienie naszych zawodników. Okej. Mam nadzieję, że coś z tego dobre, dobrego zrobimy. Ładne wystawienie Reiniera, muszę przyznać. Ajajaj. To, to, tro, trochę się powtarzam z tym ajajaj, ale no teraz mogło to już to wpaść. To lewa noga Reiniera, no. No niestety, ale przeciwnik nam strzela. Rush, Ian Rush chyba. pięćdziesiąt cztery tempa. Strzała, przepraszam. Tutaj Sancho już nie ma kontuzji, pewnie to był króciutki uraz. Dobrze, tutaj do Tolisso. Sancho. Sergio Ramos jednak przechwytuje tę piłkę. Mesut Ozil. Powiem szczerze, tak naprawdę gdybym... Albo może inaczej. To jest najlepsza FIFA, jaką miałem, ponieważ w żadnej Fifie, którą dotychczas grałem, nie miałem pięciu totsów. No, a plus jest jeszcze taki, że te totsy dopiero co wyszły, więc no w ogóle. No dobra, pierwsza bramka, no takie łatwe to było trochę. Reinier osiemdziesiąt jeden strzało. Plus jest taki, że przeciwnicy, jak teraz było, często idą tak bardzo do przodu, że... Dobra, Reinier strzela gola, trochę tam z nim mówiłem, bo tutaj musiałem się bardzo skupić, żeby strzelić gola. Ale strzeliliśmy go jednak. I teraz to musicie zostawić pod tym filmikiem, czyli łapkę w górę oraz subskrypcję, jak już mówiłem.
Dobra, przechwytuję Davis, podaję Kramaricia do Reiniera. Jeszcze nie wstawiliśmy w ogóle toców, a prowadzimy dwa do jednego, więc no takie... Powiem tylko tyle. Poziom przeciwnika jest prawdopodobnie gdzieś w okolicach mojego. A ja po prostu troszkę mam lepszy skład dzięki tym tocom. Zresztą też, tylko jest obrona, więc... Aj, myślałem, że ten oblak wyjdzie i już kliknąłem kółko raz L jeden. Dobrze, Marcao przechwytuje tę piłkę. Dobrze, Hradecki łapie. Do Sancho. Idzie znowu Reinier. I strzela po raz kolejny. Tym razem już celnie trzy do jednego. Myślę, że to jest dobry moment, żeby wprowadzić to, żeby mieć jednak tą przewagę, jeśli chodzi o karty. Teraz zobaczycie klasyczne wstawienie totsów przeze mnie. Kramaric z Strandbergiem, tak jak było. Guancha też zostaje. Ale tutaj ważna rzecz. Tolisso Bakasetasem. Dlaczego? Sabitzer tak naprawdę, no, ja go nie zdejmuję, ponieważ jak on by był tutaj, to mimo to on jest jednak do tych wolnych, a Bakasetas jak pójdzie tutaj e, górą na wysokość Strandberga, to będzie mógł uderzyć z prawej nogi. Dobrze, zostało pięć, cztery, trzy, dwa, no, przeciwnik nie robi chyba zmian, albo jak robi, to pewnie jedną czy dwie. Dobra, teraz jak on zobaczy, że mam jakąś totce, to myślę, że będzie poddanie się. A przynajmniej tak obstawiam. Nie jestem pewien, ale obstawiam. Plus jest taki, że mam jednego zawodnika z drużyny tygodnia, czyli Team of the Weekend, albo Week, Week, bo weekend to week, ten to weekend, a week to tydzień, więc no, to Team of the Week. No i dzięki temu, nawet jak ten Marcao, który teraz troszkę tutaj zawalił, i yy, Konde, jak oni zostaną z przodu, to zawsze mam e, jednak te totywy. Co prawda nie jest najszybszy Pavard. Aj, no tutaj już byłoby wystawienie, byłby gol może.
Okej, zobaczymy, czy będzie zmiana jakaś, czy będą od razu poddanie się. Minut na boisku czterdzieści sześć, asysta jeden, kontakt dziewiętnaście, podania celne, dyrygowanie grą u Sancho. Bo tej, po tej prawej stronie muszę przyznać, że Sancho robi bardzo dużo. Na przykład dzięki niemu mam wiele asyst, bo on ma bardzo dobre podania i tempo. Więc często jest na klepkę wystawienie do Sancho, a Sancho wykańcza albo podaje. Jest to takie klasyczne ustawienie, jeśli chodzi o atak. Jan Rush miał piłkę. Teraz Cross. Uzil. Ozil chyba. No to jest Uzil. Dobra, Konde. Aj, no i jest gol dla przeciwnika. Troszkę tutaj nie wyszło. Korea. osiemdziesiąt osiem strzałów.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados. Con el once, Correa.
Myślałem, że właśnie to wyjdzie, ponieważ no często przeciwnicy się nie spodziewałem. Spodziewałem się zejścia do środka, i dlatego przyszedł do środka. A ja bokiem łatwo przechodzę. Rush dobrze nie strzela. Kurde, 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 dobra. No i nie. Myślałem, że tutaj zdążę wejść na środek i podać. Dobrze, Hradecki. Dobrze, Davis. Strandberg ma piłkę. Daje do Komana, który odgrywa do Strandberga. Włącza, który wystawia Sancho, a Sancho podaje do Strandberga. No i myślałem, że strzelę jak stanę. Bo jedna była taka ładna bramka. Tyle, że to nie było chyba na odcinku. Tak, to nie było na odcinku. Ale wyszło to tak ładnie kiedyś. Normalnie uderzałem z końcowej bocznej, z końca bocznej linii. Normalnie myślałem, że strzeliłem, bo chciałem to wybić, bo miałem przeciwnika obok siebie. Kliknąłem kółko i przez przypadek R jeden, a wpadło mi normalnie tak, że szok. Odbiło się od poprzeczki do słupka i wpadło do siatki. Strandberg uderza. Ajajoj.
O kurde. Jaki fart. Myślałem, że to w ogóle wejdzie, bo tak od słupka no takie strzałki często wchodzą. Strandberg. Ej, to może być nawet czerwona. Czy będzie czerwona czy żółta? Żółta. Konde do Sabitzera. Aj, nie wyszło. Dobrze, Davis. Zawsze czujny Davis. Bardzo szybki też. Niedokładne podanie Strandberga. Konde. Neymar. Coman. Strandberg, Coman. Guancha. No kurde, jak on to wyjął? Przecież to leciało w samo, w sam bok. No, idealnie byłby gol. Prawda, lewa noga u Guanczy nie jest tą lepszą, ponieważ dominująca to prawa. Więc no tutaj w sumie, w sumie tracimy bramkę. Dobra, jest trzy do trzech. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś tutaj zdołamy ugrać.
Gol del equipo visitante, para que no se diga. Con el sesenta y siete, Ozil.
Dobrze, Strandberg. Idzie Strandberg. Pakuje prosto bramkarza. Kurde, Oblak. Dobra, Strandberg. Niedokładnie tutaj strzela Szwed. Nie wiem, czy tutaj nie powinno być spalonego u Korei. Ale nie było, to nie. Dobrze, Pavard. Bakasetas. Kurde, jeszcze możemy to wygrać. Ale na razie remisujemy. To nie jest najlepszym znakiem.
Dobra, teraz idziemy. To jest gol. I to jest gol na cztery do trzech. Ładne rozegranie dwóch toców z Saudi Pro League, czyli arabskiej ligi. No dobra, jeszcze tutaj postaramy się wygrać większą liczbą i w ogóle postaramy się wygrać, bo jeszcze przecież może tutaj pójść skrzydełkiem, no jednak tutaj przechwycił Pavard. Guancha. Dobra, Sandberg. No kurde. Ja się powtarzam z tym kurde, ale tutaj szczerze trzeba powiedzieć. No. Marcao. Kunde. Dobra. Mm. Fajnie by było w ogóle, jakbym trafił jakąś totsę, na przykład Baileya. Czyli Bailey. Ponieważ on jest z Bundesligi i idzie mi pod granie. A dobra. Wygrywamy ten mecz. To jest koniec meczu. Tak samo jak tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli zostawiliście subskrypcję oraz łapkę w górę. Zachęcam do obejrzenia poprzednich materiałów. A ja się już z wami żegnam. Pa!